Dzień dobry, dzień dobry, nowy vlog i nowe przedpołudnie przed pracą. Dzisiaj będzie zdecydowanie sprzątająco, więc jeżeli chcecie się zmotywować na porządki, u mnie taka cotygodniowa rutyna, czyli łazienka, zmiana pościeli, wypiorę również, mam dwa kocyki, które wiecie, cały czas są, nie, przepraszam, trzy, które cały czas są w obiegu, bo lubimy, wiecie, wieczorem, czy też ja jak pracuję, to na krześle opatulam się, żeby mi tak było miło i przyjemnie. No i trzeba je po prostu odświeżyć. Także nic nadzwyczajnego, ale tak jak mówię, porządki, jeżeli widzimy, że ktoś to robi, przepraszam, woda w tle szumi, bo gotuję sobie na herbatę. Tak, jeżeli właśnie widzimy, że ktoś coś robi, że ktoś działa, jest coś produktywnego, to sami też takiego bakcyla momentami podłapujemy, więc dzisiaj bardzo porządkowo, ale zanim, no to najpierw gadaniowo, no bo słuchajcie, no u mnie wiadomo. Zużyłam herbatę, jedną z tych dwóch, które Wam pokazywałam, sypanych, w zasadzie zaraz ją zużyję, więc to jest nasze pierwsze denko w tym vlogu. No oczywiście, wiecie, ja się żartuję, ostatnio też mówiłam, co vlog to denko, no nie wiadomo, nie wiadomo, ale dzisiaj się udało, także mamy zużytą herbatę i mamy zużyty korektor, korektor z Maybelline. Ja go kupuję cały czas, teraz już miałam w zapasie nowy, dlatego używam niezmiennie, ale pokazuję, jeżeli któraś z Was chciałaby wiedzieć, czego używam pod oczy i ewentualnie na jakieś wypryski. I moi drodzy, link do tego korektora zawsze macie pod filmem, ponieważ tam wypisałam wszystkie kosmetyki, które używam niezmiennie do mojego makijażu. To właśnie do nich linki są pod spodem. Dobrze, zaraz zalejemy herbatę, ale zanim coś tu mam i zaraz Wam pokażę, co to jest. W zasadzie to też dzięki Wam, ale nie ukrywam, że jak dostałam te informacje o tym produkcie, to gdzieś, wiecie co, nie zapisałam w ferworze tego wszystkiego. I jeszcze raz musiałam tego wyszukać w internecie, ale bez problemu znalazłam. A mianowicie, wow, ale zobaczcie, jak fajnie zapakowane. O, widzicie, tutaj nie miało się prawa nic uszkodzić. No dobrze, ale to wyjeżdża czy nie wyjeżdża? Uwielbiam, o jest, dobra. Uwielbiam takie atrakcje. Dobrze, karton już tutaj odłożymy. I kochani, w tych oto tutaj tekturkach, jakie śmieszne, <laughs> patrzcie, jest syrop. O, sekundka. Dobra, tam się niech dzieje, a tutaj jest tak, syrop, tak jak już wspomniałam. Jest to dokładnie ten syrop, bo ja Wam mówiłam, że uwielbiam herbatę zimową z McDonalda. Uwielbiam, co roku ja nie czekam na drwala. Dla mnie drwal mógłby nie istnieć. Ja po prostu kocham tę herbatkę. No i Wy dałyście mi znać, że tak naprawdę sekretem tej herbaty jest ten oto syrop. Tak. Dlatego ja mam tutaj jedną buteleczkę i, moi drodzy, Tam, ta, da, dam. Drugą buteleczkę. No i teraz jesienna herbata z McDonalda jest u mnie w domu. Mam nadzieję, że to naprawdę tak fajnie będzie smakowało. Tam chyba oni zalewają zwykłą herbatę Earl Grey, do tego jabłka, no i do tego właśnie ten syrop. Ja będę eksperymentować z różnymi herbatami, bo tak jak Wam mówiłam, wiele chcę zużyć. No, także bardzo się cieszę, bardzo Wam oczywiście dziękuję za pomoc i za wsparcie w tym temacie, ponieważ ja nie miałam pojęcia, że to jest właśnie to rozwiązanie. Także tak, o jak ładnie się tam, zobaczcie, już parzy. Także zaraz będę kroiła owoce i właśnie dodam tego syropu. Tak, to jest, słuchajcie, temat herbaciany. I chciałam Wam powiedzieć, że zaraz właśnie usiądę do śniadania i jest nowy sezon Selling Sunset. Uwielbiam Selling Sunset. Ja wiem, to jest, niektórzy powiedzą, mega odmurzacz, w ogóle próżny i bla bla bla. Ja lubię, bardzo lubię i tak się cieszę. Nadrobiłam jakiś czas temu sezony, które mi gdzieś tam umknęły. No i teraz od 29 października, zdaje się, jest nowy. Także ja sobie tutaj zaraz, wiecie, do śniadania odpalę. No a później czas przejść do obowiązków, nie ma, słuchajcie, litości. I powiem Wam szczerze, bo tak dzisiaj sobie pomyślałam, że ja tak rzadko oglądam coś w telewizji. W sensie Selling Sunset to jest jedyny serial, tak, który nadrobiłam przez ten czas, od kiedy mieszkam w tym mieście i mam na myśli zarówno tamto, jak i to mieszkanie. Przestałam oglądać swoje takie seriale polskie, które oglądałam. Nie mam na to czasu. Nie mam, słuchajcie, na to czasu i powiem Wam szczerze, że bardziej tutaj od telewizji, jeżeli mam chwilę i chciałabym coś obejrzeć, to ja po prostu robię to na YouTubeku i oglądam właśnie tutaj dziewczyny, jakieś różne kanały, niektóre podcasty też bardzo fajne sobie włączam, a do telewizji nie sięgam. Mam na myśli tutaj telewizję jako telewizję, jako kanały telewizyjne, ale jako właśnie również Netflixa i tak dalej, więc no u mnie głównie YouTube jest grany, także Selling Sunset to jest coś, czego, że tak powiem, nie odpuszczę. Nawet Virgin River był też taki bardzo fajny serial i zdaje się, że też ja skończyłam na jakimś sezonie i chyba są już nowe, w ogóle do niego nie wróciłam. Także <laughs> no, tak to u mnie, słuchajcie, wygląda. Więc nawet nie zbieram od Was żadnych Netflixowych polecajek, bo zwyczajnie ja po prostu do nich nie sięgnę. Jakoś tak mówię, ten świat YouTube'owy tutaj bardziej do mnie przemawia. Dobra, biorę się za śniadanie, kończę herbatę robić i moi drodzy, wkraczamy na te dobre tory, właściwe tory, czyli tory sprzątaniowe. Nie no, żartuję. Ale tak jak mówię, ja po wyjeździe, słuchajcie, nic jeszcze nie ruszałam. No i teraz minął tydzień, więc wiecie, można podziałać.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds.
Jestem, jestem. Musiałam spiąć włosy, bo do sprzątania było bardzo niewygodnie, ale zrobiłam wszystko to, co dzisiaj sobie zaplanowałam, słuchajcie, więc bardzo się cieszę. Popijam teraz w spokoju herbatkę. Tam się coś robi na patelni. O, tak Wam pokażę. Przygotowuję przepis, który będzie w tym takim jesiennym foodbooku, o którym Wam wspominałam. Właśnie nie zrobiłam update'u syropkowego. No zdecydowanie to jest to. Już jak go odkręcimy i czujemy zapach, to czujemy właśnie herbatę z McDonalda. Więc tak, kochani, mieliście rację. I bardzo się cieszę, że Was posłuchałam. Teraz taką herbatę mogę mieć na okrągło w domu. Ja wiem, że to cukier. Słuchajcie, wszystko wiem. No ale cały czas powtarzam, to nie jest fit kanał. Więc każdy niech spożywa to, na co ma ochotę. No, także to, kochani, już Was zachęcam, żebyście wypatrywali jesiennego foodbooka. Jak widzicie, on jest w procesie tworzenia. Będzie naprawdę fajny. Taką mam nadzieję. Nastawiłam sobie kolejne pranie, tym razem właśnie koce. I chyba teraz w końcu uda mi się zmienić pościel u Nadi.
Bo mój psiak przeniósł się na kanapę. Wcześniej cały poranek spędziła na łóżku, więc no nie miałam jak się za to zabrać, ale teraz tu widzę, uszka wystają, więc na podusiach leży, także ja mogę się wziąć za pościel, chociaż i tak muszę czekać, wiecie, aż pralka skończy, żeby móc tę pościel władować. Dzisiaj przepiękna jesień, słoneczna jesień. Trochę rano było zimno, nie powiem, że nie, ale sam fakt tego, że wiecie, jak jest słońce, to aż inna energia w człowieku. I właśnie, jeszcze jedną rzecz chcę zrobić, dlatego że mieszkanie mam pięknie wysprzątane, więc czas na piękny zapach w tym mieszkaniu i przy okazji też zużywanie tego produktu. Zaraz Wam pokażę, o czym mowa. I słuchajcie, jeszcze też właśnie temat do Was. Znacie markę, która ma naprawdę takie trwałe perfumy do wnętrz, w sensie, żeby je było czuć dłużej niż w momencie rozpylenia, albo jakiś konkretny zapach inny z Ritualsa niż ten, który ja mam. Zaraz Wam go zresztą pokażę, ponieważ uważam, że one są nietrwałe i niewyczuwalne. Nawet jak spryskam sobie tutaj w pomieszczeniu, w ogóle rzadko też ich używam przez to, bo no jakoś tak, wiecie, zapominam, skoro i tak nic nadzwyczajnego nie wnoszą. No ale chcę je zużyć, dopiero kupić jakieś inne perfumy do wnętrza. Takie, które, wiecie, ten zapach nie będzie taki too much, taki za mocny, za ciężki, ale bardziej taki świeży i po prostu wyczuwalny, że jak wyjdę z domu i wrócę za godzinę, no to on będzie go czuć, a nie tak jak w przypadku tego akurat konkretnego z Ritualsa, że nie czujemy absolutnie nic dosłownie za chwilę, więc no. Ale dobra, już się obracam i Wam to pokazuję. O, i o tych perfumach do wnętrz właśnie mówię, czyli to jest moja ukochana seria z Ritualsa, Ritual of Sakura, natomiast do wnętrz, tak jak mówię, to jest zbyt delikatny zapach. I takie tło tutaj mamy, rozbebeszone poduszki, bo piesek tutaj, widzicie? Urzędował. Nie chcę psikać tutaj koło niej, więc spryskam tę część i spryskam również firany oraz zasłony. Ale już i tak, wiecie co, jest ok, bo o, spójrzcie, nie zostało mi tego produktu dużo. Także o, wskakujemy. Także teraz firany, nie chcę Was tutaj straszyć moim balkonem, więc o, zasłony. I jeszcze pójdę spryskać firany i zasłony u Nadi. O.
I return from my skin and bone. I'm remembering.
Dobra, i tym razem u Nadi będzie ta oto piękna, bardzo kojarzy mi się z jesienią pościel i często jak na Instagramie zrobię jakieś zdjęcie tej pościeli, to pytacie, skąd ona jest. Ja ją kupiłam w Sinsay za 26 zł, no także super, warto polować na pościele w Sinsay, bo serio, one są w dobrych cenach i bawełniane w dużej mierze, więc moi drodzy, czego chcieć więcej?
A pościele też, wiadomo, szybko się zużywają, często się je wymienia, także polecajka. I gotowe łóżko dla małej księżniczki. Tutaj też wszystkie pluszaki, z którymi aktualnie Nadia spała. Ona zawsze wybiera sobie do spania jakieś różne pluszaki i wiecie. A tymczasem, a ty gdzie byłaś? No gdzie ty byłaś, przyznaj się? Pod kołdrą i ja nie mogłam dać koca, ponieważ zakryłabym tutaj ten łepek malutki, tak? Kocem. O, tu Bibi zabawki. Ja już po prostu dzisiaj sprzątałam je dwa razy. Dwa razy, a Bibunia cały czas roznosi, tak? Nadusia przestała roznosić zabawki, bo już jest duża, to Bibunia roznosi. Musi być równowaga. Dobra, więc narzucę tylko jeszcze jakiś koc. Ja pościeli nie prasuję, tak, żeby była jasność. Wiem, że są osoby, które prasują, ja nie. Tylko zostaw te pluszaki, koleżanko. To nie twoje, okej? No, nie ma jak się otrzepać, tak? Na świeżo wymienionej pościeli. Ty jesteś łobuz. Jesteśmy. Siadam, żeby spokojnie jeszcze chwilkę z Wami porozmawiać. Do pracy jeszcze godzinka, więc tak, jest na tyle czas. Przyszedł atencjusz, bo jakby inaczej. I taki update chciałam Wam dać. Mianowicie zamówiłam dla mojej córki kalendarz adwentowy. Tak jak Wam wspominałam jakiś czas temu, ja uznałam, że nie będę robiła własnoręcznie kalendarza, bo no tak jak mówię, tych pierdół zbiera się tak dużo. I wymyśliłam, słuchajcie, takie coś, tak naprawdę temu przyszło mi z pomocą, temu. Myślałam, że jakiś Shane, ale nie, temu. Bibi, już mam twoją sierść tutaj. No to, tutaj mam, tu. Mhm. <laughs> I wiecie, wpisałam sobie kalendarz adwentowy dla dzieci. I wyobraźcie sobie, wyskoczyły mi fajne propozycje z takimi zawieszkami, pieskami. Różne, to nie był tylko jeden model tego kalendarza, ale były przeróżne i Nadia sobie po prostu spośród tych wybrała te psiaki, które najbardziej jej się spodobały. No i tak wymyśliłyśmy, ponieważ Nadia ma taką małą choinkę w swoim pokoju zawsze, znaczy zawsze, <laughs> w zeszłym roku miała, to były pierwsze nasze święta w naszym mieszkaniu, więc i w tym roku oczywiście tę choinkę tam postawimy. I wiecie co, w ubiegłym roku to były bardzo takie randomowe, powiedziałabym, ozdoby. Czyli coś tam sama zrobiła, coś tam gdzieś tam ktoś jej dał, wiecie, i po prostu był taki totalny miszmasz na tej choince. Więc ja mówię, Nadeńko, przejrzymy sobie te wszystkie ozdoby, bo wiecie, tak jak to wisiało, tak ja to też po prostu schowałam. Mam na myśli ozdoby, bo choinkę oczywiście złożyłyśmy. Natomiast mówię do niej, zrobimy taką choinkę w stylu twojego pokoju, czyli właśnie zwierzęcą, pieski, koniki i po prostu przejrzymy te bombki i te, które gdzieś tam nie pasują, bo wiecie, gdzieś tam damy dalej, bo czy to w szkołach zbierają takie ozdoby, czy to, nie wiem, gdzieś tam u mojej mamy, może w pracy też, no zobaczymy.
I po prostu wiecie, żeby też była taka fajna już ta choinka, taka bardzo w jej klimacie, a nie obwieszona miliardem różnych kolorowych pierdół, które tak naprawdę gdzieś tam nie do końca się jej też podobają. No więc właśnie zamówiliśmy taki kalendarz z pieskami i wiecie, fajnie, bo też każdego dnia będzie sobie dowieszała na choinkę taką właśnie ozdobę w postaci bombki psiakowej. Super rozwiązanie moim zdaniem. Też będę, słuchajcie, starała się znaleźć ozdoby na choinkę naszą tutaj w salonie. Jak wiecie, ona była bardzo uboga w ubiegłym roku. I tutaj prośba do Was, jeżeli wiecie, gdzie mogę trafić takie duże, ładne bombki, czy to czerwone, bo tak myślę, może w czerwień też pójdę, czerwień i takie bezbarwne na przykład ozdoby, albo białe i bezbarwne. Także jeżeli macie jakiś sklep, czy to internetowy, czy to stacjonarny, gdzie dostanę naprawdę takie duże kule, jeśli chodzi o bombki i takie średnie, wiecie, bardzo bym chciała postawić na takie właśnie większe bombki i wówczas właśnie pomiędzy te duże bombki wpleść te ozdoby, które mam już z Home and You, przypuszczam, czy tam z Homely, nie pamiętam już, przypuszczam, że w tym roku też coś takiego dokupię, czyli wiecie, jakiś, nie wiem, tam konik, jakieś takie aniołki, te takie bezbarwne gdzieś tam powplatać i myślę, że to będzie naprawdę fajnie wyglądało, a nie, że małe bombki i ich miliard, tylko kilka takich dużych i to będzie naprawdę, myślę, ok. Z tym, że no właśnie, prośba do Was, jeśli znacie coś takiego godnego polecenia, żeby to były naprawdę ładne produkty, to będę wdzięczna, dajcie koniecznie mi znać w komentarzu. No, także wiecie, no już pomalutku, pomalutku myślę nad tymi rzeczami, czekam na tę dostawę i jeszcze dzięki mojej Angelice, którą pozdrawiam cieplutko bardzo serdecznie i wbijajcie na jej kanał, tutaj gdzieś Wam wyjedzie, zamówiłam w końcu porządny statyw do mojego aparatu. Co prawda, pomalutku, ja Wam mówiłam, szykuję się do zmiany sprzętu, bo no, ten aparat już jest dość wysłużony i to jest właśnie z YouTube'em, to tak jest, to jest takie hobby, ale bardzo kosztowne, bo to wszystko idzie w tysiącach. Jak się nam coś zepsuje, to po prostu idzie w tysiącach i tak to wygląda. Więc, no właśnie, ogarnę sobie nowy aparat, ale i tak statyw muszę mieć. Ten to już jest... Nie pytajcie, <laughs> nie pytajcie, on już po prostu stoi, mam wrażenie, na resztkach sił. I Angelika ostatnio zamawiając sobie nowy statyw uznała, że ten właśnie jest no, absolutną torpedą. Jeszcze wysłała mi w ogóle taki filmik, gdzie mi go pokazuje. No powiem Wam szczerze, kilka ładnych stów trzeba za taki statyw wydać w jakimś Media Expert, tudzież innym Mediamarkcie. A na Temu, słuchajcie, on teraz był za 8 dych. To jest niewiarygodne. Ja wiem, ktoś lubi Temu, ktoś nie lubi, nie ma to jakby tutaj znaczenia i tak te wszystkie produkty później znajdujemy w naszych sklepach tutaj. Ale no generalnie wiecie, jaka różnica. No kamery nie będę zamawiała na Temu, żeby była jasność. No ale statyw, umówmy się, i on jest naprawdę solidny, świetny, także czekam, moi drodzy, na to Temu.
No bo fajne te rzeczy właśnie udało mi się tam znaleźć. Dobrze, to jest, słuchajcie, taki też update. I tak szybciutko Wam powiem o tej książce Pozwól im, teoria Pozwól im. Jeżeli, powiem tak, jeżeli jesteście, tak i chyba to będzie najlepsze takie stwierdzenie, jeżeli jesteście w takim momencie życia, w którym przejmujecie się opinią innych, zastanawiacie się, jak ruszyć, co zrobić, dlaczego na przykład coś nie wychodzi, co Was hamuje, boicie się takiego samorozwoju w jakiś sposób i no nie potraficie sami się przekonać do tego, że serio warto właśnie inwestować w siebie, stawiać na siebie i no i tak, i po prostu też nie przejmować się zdaniem innych. To jest właśnie, no to tak ogólnie, nie chcę Wam tutaj też tak, wiecie, za mocno spoilerować, ale generalnie właśnie jeżeli w tych aspektach gdzieś tam się nie umiecie odnaleźć, jeżeli stoicie na przykład przed jakimś takim fajnym wyzwaniem, czy chcielibyście coś zacząć robić, typu, no nie wiem, nagrywać gdzieś w internecie, publikować jakieś zdjęcia, nie wiem, założyć, no fotoblogi może już nie są jakieś super popularne, ale no wiecie, obojętnie, stronę internetową z przepisami, cokolwiek, bądź właśnie zacząć pisać, zacząć gdzieś tam, no nie wiem, przemawiać, nagrywać podcasty, no różne są teraz takie aktywności, które możemy robić w wolnym czasie po pracy, na przykład po pracy na etat, albo po prostu stworzyć sobie sami właśnie pracę. No to serio, możecie śmiało sięgnąć po tę książkę, ona jest w tak bardzo przyjemny i prosty sposób napisana. Wiele rzeczy tu jest takich, które ja sama powtarzam bardzo często właśnie osobom, które o coś pytają, które się zastanawiają, albo wiecie, te pytania, a ty się nie wstydzisz, tam nie wstydziłaś. Kiedyś pamiętam też miałam jazdę <laughs> w komentarzach o to, że ja pokazuję papier toaletowy. To w ogóle była jakaś gównoburza, taka totalna. I tak mi dlatego utkwiła w pamięci, że ja pokazuję papier toaletowy w filmach. Jakby, kurde, czy ja nie mam wstydu przed znajomymi i rodziną, wiecie, że ja pokazuję papier, to co najmniej jakbym, nie wiem, pokazywała jakieś nielegalne substancje, no kochani, kurde, jesteśmy ludźmi, to jest tylko i wyłącznie życie, wszystko jest dla ludzi, oczywiście w normalnych ilościach odpowiednich. I jakby, no właśnie, miałabym naprawdę stać i przejmować się tym, czy ja pokazałam papier i czy kogoś to nie rozśmieszy, a co mnie to obchodzi? Niech to śmieszy, no każdy korzysta z tej rzeczy, z tego przedmiotu, każdy ma go w domu, każdy go kupuje, więc wiecie, no naprawdę, oczywiście są nieraz sytuacje, które coś zrobimy, później troszkę żałujemy, ale kochani, uczymy się na własnych błędach, prawda? I I musimy sobie też na to pozwolić. Natomiast w ogóle też teraz, w tym momencie, to, co ja pokazuję, co mówię w moich filmach, jak moje filmy wyglądają, uważam, że to jest mój najlepszy czas, jeśli chodzi o mój kanał. Jak wiecie, on jest naprawdę dość długo już tutaj. Może nie jest jakiś, wiecie, super rozwinięty, ale dla mnie jest to naprawdę i tak ogromny sukces, jak na moje możliwości, jak na moje starania. Ja się bardzo cieszę i doceniam naprawdę wszystko, co tutaj mam i co tutaj osiągnęłam. No i tak, i szczerze Wam powiem, kiedyś też pierwszy raz jak założyłam kanał, bardzo, bardzo bałam się tego, żeby ktoś tego nie odkrył, żeby, no wiecie, bo się będzie śmiał, bo nie zrozumie. A finalnie, jak się okazało, w momencie, kiedy ludzie się o tym dowiedzieli, być może ktoś za plecami się ze mnie śmieje, ja nie wiem, ale do mnie, słuchajcie, to w ogóle nie trafiło. I w tym życiu tutaj normalnym, gdzie mam do czynienia właśnie z osobami z mojego otoczenia, które mnie oglądają, nikt nie powiedział mi złego słowa, że ja coś, nie wiem, pajacuję, że coś jest nie tak. I właśnie teraz od tych tak naprawdę 3 lat jestem tak, wiecie, na 1000% sobą. Mogę robić co chcę, jak chcę, pozwalam sobie na to. I serio, wiem, że już nigdy nie pozwolę na to, żeby ktoś w jakiś sposób mnie w czymś ograniczał. No bo to też, wiecie, ja się potem duszę i to, co Wam wspomniałam, jeżeli my jesteśmy nieszczęśliwi, to wszyscy wkoło również. Dlatego tak, jeżeli chcecie też się właśnie rozwijać, zrozumieć pewne rzeczy, bardzo proste rzeczy, naprawdę bardzo proste rzeczy, polecam Wam sięgnąć. Mówię, dużo jest takich informacji, które wiele z nas po prostu wie, ale czasami warto przeczytać, powtórzyć sobie je nawet głośno, żeby do nas po prostu dotarło. Żeby to, jak to moja Angelika zawsze ładnie mówi, żeby to po prostu wybrzmiało. No. Dobrze, koniec z pogadanką, koniec z tym vlogiem. Mam nadzieję, że milutko spędziliście dzisiaj tutaj ze mną czas. Polecam się oczywiście bardzo serdecznie w przyszłych filmach. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do serduszkowania. Wiecie, tutaj na YouTubeku naprawdę teraz jest dość ciężko, jeśli chodzi o wyświetlenia, o to, żeby ludzie spędzali tutaj z nami czas, no bo to są długie treści, to nie są shortsy, tiktoczki, że można sobie scrollować, tylko no tutaj trzeba, wiadomo, przysiąść, mieć więcej czasu. Także no będę wdzięczna, słuchajcie, za każdego tutaj twórcę, którego wesprzecie. Wspierajcie kanały, które oglądacie, naprawdę to jest tak szalenie ważne, Was to nic nie kosztuje, a dla nas jest to ogromna pomoc, także kochani, wybaczcie jeszcze tę kwestię, ale no staram się, naprawdę staram się Jak mogę, z regularnością, z tym, żebyście zawsze mieli co oglądać do śniadania, do kolacji, więc Was też bardzo bym prosiła o taki drobniutki znak w ramach wsparcia po prostu dla mnie i będę szalenie za to wdzięczna. Dziękuję Wam bardzo tymczasem, trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, buziaki Wam ślę, no i do zobaczenia w kolejnych vlogach.